Mam karteczki z informacjami dla Was w ramach najbardziej zajebistej serii w historii polskiego YouTube'a oraz najbardziej rzetelnego kanału informacyjnego w historii internetu oraz polskich mediów o nazwie Ultra News, w serii, gdzie będę Wam podawał jakże arcyważne informacje ze świata polityki tej krajowej, jak i tej zagranicznej. Także nazbierałem trochę tych karteczek. Oryginalnie nie chciało mi się dzisiaj tego nagrywać, ale tak sobie siedziałem przy kompie i uznałem, kurde, może jednak dzisiaj nagram drugi odcinek jakże zajebistej serii pod tytułem Ultra News. No i wziąłem się do roboty, spisywałem tytuły artykułów naszych jakże wspaniałych polskich mediów, rzetelnych. No i nazbierało się tego trochę. No i dzisiaj wlatuje kolejny odcinek Ultra Newsów. Także bez zbędnego już przedłużania, pierwszy temat to daj mi lajka. Tak, film się dopiero co zaczął, nawet nie wiesz, o czym będzie ten film, ale ja ci w tym momencie mówię, że ty masz mi dać tego cholernego lajka, bo nie jesteś w stanie za siebie myśleć. 2 miliardy lajków, a wskoczę do zbiornika z szambem. Pod warunkiem, że będzie te 2 miliardy lajków, inaczej tego nie zrobię. 3 miliardy lajków i pomogę bezdomnemu. Oczywiście nie dla zasięgów, o co to nie dla pieniędzy i w ogóle, bo jestem taki, wiecie, taki pomocny, taki szlachetny, że jak chcę biednym ludziom pomagać, to nie jest dla tych, nie jest dla lajków w ogóle. Pierwszy news na dzisiaj brzmi następująco. Coraz więcej producentów wina w Polsce, plantatorów winorośli także. Źródło bankier.pl. Cóż, ja już widzę nasz ukochany rząd, jak przygotowuje zajebistą ustawę pod tytułem Podatek od winorośli. Następny news brzmi następująco. To będzie zacięta walka. Sondaże dają szansę Nawrockiemu na zwycięstwo. Źródło gazetapolska.pl. Wyjebane jajca na sondaże wyborcze, one są tylko po to, żeby manipulować wyborcami, żeby głosowali na PiS i PO. Radykał, w nawiasie mentzen, bo jego nazwisko pada w reszcie artykułu, rozgrywającym wyborów. Już szykuje się do przejęcia władzy. Źródło onet.pl. No tak, no przecież radykalizmem są zdroworozsądkowe poglądy pokroju, że Polska powinna być niepodległa, albo że przyjęcie migrantów zwiększy przestępczość w naszym kraju. To wszystko to jest radykalizm. To jest szczyt radykalizmu praktycznie. Fakty naukowe, statystyki, to jest skrajność nad skrajnościami.
Precz z nauką! Tylko uczucia się liczą. Aktorka Klanu. Jaki zajebisty serial, naprawdę. Wybitny wręcz. Pokazała nagie pośladki, czyli dupę, i zachęca do głosowania na Rafała Trzaskowskiego. Źródło tvrepublika.pl. Cóż, jaki kandydat, taki wyborca. Marcin Lewandowski. Błyskawicznie napisał, co jak jakiś analfabeta pisze. Błyskawicznie przebranżowił się ze sportowca w biznesmena. Jego spółka osiąga coraz lepsze wyniki, a on sam zatrudnia już kilka osób. Gratulacje. Moje produkty są znane nie tylko w Polsce, ale także całej Europie, mówi były lekkoatleta. Źródło wirtualnapolska.pl. Ciekawi mnie, kiedy na ten temat się wypowie Urząd Skarbowy. Na pewno mają coś do powiedzenia w tym temacie, są przecież ekspertami w tej dziedzinie. Głównie to w dziedzinie, wiecie, niszczenia rozwoju. Holendrzy odkryli źródło taniej energii dla świata na dziesiątki lat. Zobaczmy, jaka to jest energia. Holenderska firma bla bla kurwa bla zamierza zrewolucjonizować podejście do odpadów nuklearnych, wykorzystując je do produkcji czystej energii. Źródło rzeczpospolita.pl. Cóż, a Polska jak zwykle 100 lat za murzynami. U nas ciągle pali się węglem, a jeszcze nasza kochana Unia Europejska ma taką świetną politykę, że trzeba będzie ten węgiel likwidować. Nasze chyba ostatnie źródło energii. Ostatni news na dzisiaj. Czy dałeś mi już lajka? Jeśli mi nie dałeś lajka, to ja naprawdę nie wiem, na co jeszcze czekasz. Pomyśl chwilę! No, myśl! Po co ten oglądasz filmik, skoro nie lajkujesz? News brzmi następująco. Szymon Hołownia powiedział, kogo to kurwa obchodzi.